Cześć, witajcie moi drodzy, oczywiście Ewosz, a to jest obiecana już dawno prezentacja stanowiska mojego cudownego, wspaniałego, za pomocą którego streamuję, nagrywam i pracuję, i żyję, generalnie rzecz ujmując. Jak widzicie, no trochę sprzętu tutaj stoi, tego nie jest jakoś horrendalnie, okropnie, okrutnie dużo, ale powoli sobie poszczególne elementy tego całego wystroju omówimy, opowiemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Taka forma lekko vlogowa, to nie będzie jakiś wydumany film, bo A, nie chcieliście, B, no jakby nie czuję się w takiej formie zbyt, zbyt, zbyt dobrze. No dobra, no to zaczynamy po kolei, czyli może od jednostki centralnej. Ci, co śledzą moje social media oraz kartę społeczności, na pewno wiedzą o moich problemach z komputerem. No i właśnie, problemy zostały rozwiązane. Po pierwsze, komputer został uszkodzony jakby parę miesięcy temu, znaczy miesiąc, no 2 miesiące temu tak naprawdę. Moja poprzednia jednostka, która stoi obok, do niej też za chwilę przejdziemy. Ale w pierwszej kolejności to jest komputer, który został zakupiony w x-komie. Nie będę tego ukrywał, to jest składak, to jest gamer. Boże, zapomniałem modelu. Gamer po prostu, bo nawet jest nazwa, słuchajcie, w tym oto miejscu. Fokusu się dziękuję. No i teraz tak, jeśli chodzi o środek. Środek stanowi serduszko, czyli dziewiątej generacji i7, taktująca się do 4,5 GHz. 16 GB RAM DDR4, karta graficzna od MSI-a jest to 1660 6GB. Płyta również od MSI, zasilacz od Be Quieta, 3 dyski, 2 HDD, 1 SSD terowy. W sensie dwa, znaczy inaczej. Jeden dysk SSD Tera, dwa dyski HDD, jeden dwuterowy, jeden jednoterowy. Oczywiście podświetlany RGB i dodatkowo jest chłodzenie pasywne, 3 wiatraczki, jak dobrze widzę. Chłodzenie też jest jakieś stokowe, tego nie dam sobie ręki uciąć. Jaki to jest film, bo szczerze powiedziawszy nie pamiętam, musiałbym spojrzeć na specyfikację, a nawet nie wiem, gdzie ona jest. No dobra, ale nie byłoby tego fotela i nie byłoby tego wszystkiego dzięki Wam, ale do tego przejdziemy na samym końcu filmu, więc na podziękowania przyjdzie też czas. Moja skromna pensja siedzi na tym oto już wysłużonym <laughs> bądź co bądź fotelu od Silver Monkey. Model oczywiście znajdzie się pewnie w opisie, znając życie, bo ja oczywiście no, ja nie pamiętam, od razu umówmy się, że ja nie pamiętam tych wszystkich nazw tych śmiesznych foteli. On już przeszedł parę rzeczy, w sensie przebył przeprowadzkę, urwało mu się kółko, znaczy wykrzywił się w zasadzie sworzeń to chyba się nazywa, od koła na pająku, no gdzieś tam drut wyszedł, no swoje już przeżył, przesiedział, ale co mogę powiedzieć wprost, to tak naprawdę jest gigakoksem, jeśli chodzi o wykonanie. Moim zdaniem jest wygodny, jakby mieści moją dupę i to jest mega git. Także jedyny mankament dla mnie przynajmniej to są dwie rzeczy. Po pierwsze podłokietniki, które są giga twarde. Jak już po dłuższym czasie one są strasznie niewygodne. W sensie, kiedy siedzisz więcej niż 2 godziny przed komputerem, to rzeczywiście staje się to upierdliwe. Druga kwestia, to nie ma poduszki na lędźwie, jak widzicie, jest tylko na bezgłowiu, znaczy na bezgłowiu, nad głową. No i to jest w moim mniemaniu lekki, lekki problem, dlatego że no, plecy po dłuższym czasie bolą. Znaczy ja podejrzewam, gdybym teraz kupował fotel, to troszkę inny, troszeczkę o innych parametrach, ale zaufałem nowej kompletnie marce, gdzieś tam na x-komie też znalezioną, za rozsądne pieniążki i rzeczywiście to się sprawdza. Nie mogę powiedzieć, że jakoś tam turbo źle czy turbo dobrze. Natomiast jest ok, jakby jest wielki, jest gigantyczny, jest problem z jego przyniesieniem, bo jest ciężki, bo to 40 kg waży, jak się nie mylę, bo 30, coś takiego. Także jest to krowa, no ale jakby jest świetna. No dobra, Gniewosz pacanie, opowiedz o tym biureczku. No to jest ten sławetny ultra desk, na którego zbieraliśmy, którego składałem, słuchajcie, 4 godziny z Patrycją bez kitu. On się prezentuje w ten sposób, że on zajmuje jakby 3/4, czyli połowę w zasadzie ściany. No i <laughs> jakby nie patrzeć, jest już wysłużony. W sensie sama mata jest wysłużona, jej by się przydała gruntowne, gruntowne czyszczenie, ale nie mam pomysłu w sumie, jak to zrobić. Także tak sytuacja się przedstawia. Jeśli chodzi o inne rzeczy znajdujące się typowo na tym biurku, no to już zaczynamy od pierwszego monitora. Jest to Iiyama model ProLite. O, przepraszam, teraz ProLite E228 2HD, Full HD 30, 60 Hz, monitor, znaczy to jest podstawowy, znaczy monitor podstawowy, to był kiedyś mój jedyny monitor, teraz to jest mój drugi monitor, na którym właśnie widzę nagrania, widzę czat, często używam go do pracy i tak dalej, i tak dalej. Drugi monitor jest to monitor Della, modelu nie pamiętam. Też Full HD 60 Hz, wypożyczony z Pandy, więc wielkie dzięki. No i to tyle. Będę za jakiś czas myślał o zakupie własnego sprzętu, jeśli chodzi o same monitory. Następnie schodząc niżej, oprócz routera od mojego dostawcy internetu jest mój pop filtr razem z mikrofonem Tracera. Specyfikacja konkretna będzie w opisie. On jest wpięty, jak sobie go tutaj widzi, odsuniemy, jest on wpięty na XLR.
gdzie kable są poprowadzone po prostu pod biurkiem, ale to wężowisko kabli jest po prostu tragiczne. Następnie mamy kartę dźwiękową Maya U5. To jest mój w tym momencie podstawowy setup dźwiękowy, dlatego zbieram też, chcąc w zasadzie również umodernizować, polepszyć jakość dźwięku, to zbieram na Scarletkę, która będzie miała tutaj honorowe miejsce, plus pod nią będzie stał DBX. Tutaj kabelki od słuchawek, kamerka. Kamerka w tym momencie z mojej wygody i braku chęci przypinania się 50 tysięcy razy, to jest kamerka internetowa Logitecha, oj przepraszam, C270, 720p w 60 fps-ach, więc jest Gucci. Natomiast kiedy mi się zachce, to po prostu stawiam obok po przekątnej od strony routera, czyli w tym miejscu statyw i stawiam aparat i wpinam się przez AverMedię, która leży w torbie ze sprzętem. No bo przychodzi czas pracy i trzeba to wszystko spiąć, a ja wolę mieć porządek, bo z tym czasem to różnie bywa. Idąc jeszcze niżej, moja wysłużona już myszka Rivala od SteelSeriesa, następnie wysłużona też już klawiatura Chrome, nie Chroma, Boże drogi. To jest Razer Ornata, o, hybryda, tu jak widzicie już trochę zniszczona. Słuchaweczki SteelSeriesa, Arctisy trójki, no i jakby to by było na tyle, jeśli chodzi o cały setup taki podstawowy, w którym ja pracuję. Oczywiście jest jeden softbox, tu stojący na stałe, drugiego nie będę Wam pokazywał, dlatego że jest to, on właśnie doświetla mi w tym momencie to nagranie, bo tu generalnie jest lekko ciemno. Jeszcze jeden problem, sorry za włosy, bo nie wiedziałem się. No dobra, to teraz jeśli chodzi o drugi komp, przepraszam. On jest uszkodzony, stoi sobie w rogu tak naprawdę mojego biurka. Nie przeszkadza, ale tam jest rozwalony zasilacz i chyba płyta walnięta, trzeba byłoby coś z tym ogarnąć, nie mam pomysłu tak naprawdę w tym momencie, co z tym faktem zrobić. Jeszcze mam pady, znaczy <laughs> pady, za duże słowo, pada jednego od Xboxa One, który sobie tam stoi na parapecie. Parapetu nie będę wam pokazał, bo to jest generalnie nic. W sensie tam jest miszmasz wszystkiego. Tam stoją kwiatki, stoi jakaś ozdoba, kartki, zapiski moje, jakiś kalendarz, lampka, stanowisko, stojak na pada i 5000 innych różnych dziwnych rzeczy. Jeszcze tutaj w rogu mam softbox, mam green screena, którego, no jak widzicie, to jest dość małe pomieszczenie i ciężko byłoby to ustawić, próbowałem. To jest łóżko, na którym nie śpię, ale ono służy też trochę jako szafa <laughs> momentami, paradoksalnie. Więc służy też tutaj jako przechowywania sprzętu. Stoi tutaj kierownica, która jest w rogu schowana na co dzień, jak ją używam do nagrywania czy do grania.
Stoi tutaj często torba ze sprzętem, moje ubrania jakieś, 1200 tysięcy różnych rzeczy, które są potrzebne mniej lub bardziej, natomiast no, muszą one być gdzieś pod ręką często. Także tak to wygląda. No to nie jest jakieś, wiecie, specjalnie wydumane i turbo zajebiste stanowisko. Ono ma być przede wszystkim dla mnie funkcjonalne, dla mnie dobrym. Jestem odizolowany od innych, co było moim wielkim problemem w poprzednim mieszkaniu. Tutaj mam swoją małą, co prawda, graciarnię, ale to jest mój pokój, gdzie sobie siedzę, pracuję, zamykam się i jestem odseparowany od reszty mieszkania, więc Patrycja i ewentualnie goście mogą sobie swobodnie tutaj funkcjonować. To było dla mnie kluczowe, to było dla mnie ważne. Przy okazji fajna lokalizacja i fajne nogi. Sąsiadów mam zajebistych, bo <laughs> mówiłem to, <clears throat> przepraszam, mówiłem to też już na live'ach, ale często bywa tak, że jak odpalam lampę, to to się robi jasno, a że ja streamuję już w godzinach popołudniowo-wieczornych, to generalnie na dworze jest ciemno. No i mam takie dość specyficzne otoczenie, bowiem są cztery bloki, które są ustawione w podkowę. No i robi się taki swoisty dziedziniec. Fakt faktem widzą sąsiedzi, jeden sąsiada widzi drugi, co robi, dlatego tutaj wszyscy mają rolety, zasłony, firany, etc. Ale ja w tym pokoju mam tylko zasłonki, firanki, przepraszam, zasłonki, firanki, kurwa, nie wiem. <laughs> No takie te szmatki na okno. <laughs> I słuchajcie, odpalam lampy, odpalam softbox, odpalam lodówki i tu się robi momentalnie biało, jasno, bo wiadomo, muszę się doświetlić. I sąsiedzi na początku, tak sobie, chyba się już w sumie przyzwyczaili, otwierali okna i patrzyli, wychodzili na balkon i mówili, co jest grane, co jest? I na jeden stream zaczęli do nich machać i się skończyło. No a jeszcze ktoś wychodzi, zobaczy z ciekawości, co się tutaj odpieprza. Także to tak wygląda, no jakby kable są odprowadzone, ale nie będę wam ich pokazywał, bo kable jak kable, no Boże Święty. Wężowisko kabli próbowałem to jakoś sensownie poukładać, ale jakby nie miało to większego sensu. Jeśli chodzi o rozwój tego stanowiska, no to tak, oprócz tej zbiórki, którą mamy na streamach na Maję, nie na Maję, tylko na Boże, Scarlett i na DBX, które znajdą gdzieś miejsce, jeszcze nie wiem gdzie, to tak na dobrą sprawę, na chwilę obecną to mikrofon, ale właśnie przy przypadku Scarlett będzie to zestaw razem z mikrofonem i kabelkami od nich, więc sprawa mi się mocno rozwiąże. Plan mam na przyszłość kupić swój własny, prywatny monitor, bowiem ten jest od Pandy, za co im serdecznie dziękuję, natomiast no, wypadałoby mieć kiedyś swój, tak. Nie wiem, czy też taki Dell, czy może drugą Iiyamę, chciałbym mieć drugą Iiyamę, ale no tym pomyślimy, jak zrealizujemy kolejny cel. Jakby celem samym w sobie jest ogarnięcie, jak rozstawiać tutaj green screen, bo mój green screen jest w tym momencie nieużywany. Nie powiem, że jest mi bezużyteczny, bo nie. Natomiast Chciałbym to jakoś opatentować sensownie, żeby można było go używać. Wiercić w ścianach nie mogę, chociaż w sumie nie pytałem. Nie, nie będę wiercić w ścianach, no umówmy się. Więc myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Byłoby dobre rozwiązanie potencjalnie, natomiast muszę jakoś opatentować, może coś w necie znajdę, jakąś inspirację. Jak to by tu kurwa rozstawić, żeby ten green screen był, bo mam to, nie używam. No i na chwilę obecną to jest tyle. Zastanawiam się też nad lepszym, znaczy inaczej. Tego aparatu, którego korzystam, to jest mój prywatny aparat, to jest Sony Alpha A7 i do niego potrzebuję ładowarki sieciowej, żeby móc przechwytywać swoją brzydką mordę. I wtedy bym korzystał też z AverMedii, która jest schowana w torbie, bo ją wożę na mecze. No i do niego pewnie jakiś obiektyw musiałby wjechać, może używany w sumie, no ale jakby to są dwie, trzy rzeczy, które są mi w tym momencie potrzebne do szczęścia. Cztery w zasadzie, licząc jeszcze co zbieramy na stripach. Setup jest ok, jakby jest funkcjonalny, jest dobry, jest odpowiedni dla mnie i myślę, że jakby nie będziemy tutaj robili jakiejś wielkiej analogii, jakiejś wielkiej zabawy, bo jest ok, to jakby biurko jest zajebiste, Ultradesk wielkie dzięki za wszystkie protipy, między innymi z dbaniem o czystość tej gumy, bo ona się strasznie, strasznie okrutnie brudzi. Tyle. Moi drodzy, to było ok, mi się wydaje. Znaczy, się nie czuję swobodnie w ten sposób, nie czuję się komfortowo, dlatego że no nie przywykłem do takiej formy, ale jeśli będziecie chcieli, dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów, powiedzmy vlogowo, pokazujących na timelapsie, co ja robię ze swoim życiem, bo może kariera vlogera? Kto wie, no, Gniewosz jest człowiekiem renesansu. To byłoby na tyle. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.